Cześć, z tej strony Qucyk. Dzisiaj mam dla Was recenzję piękności z Francji, czyli Deejo 27 gramów. No i standardowo zaczniemy sobie od numerków. Długość całkowita noża to 16,5 cm. Samej głowni producent nam podaje 8 cm, jednak w praktyce jest to 7,5 cm i bardzo podobnie krawędzi tnącej. Liczą to po prostu od środka pivota. Tutaj jest dokładnie 8 cm do czubka. Nożyk złożony zajmuje nam w kieszeni 9 cm. Jak sama nazwa wskazuje, waży 27 gramów. Porównam Wam go do paru innych noży. Zacznę od najmniejszych. True Utility Skeleton Knife, to ze względu na bardzo podobną budowę. Sanrenmu 710, Victorinox Spartan 91 mm, CRKT Ripple, ze względu na to, że był to wcześniejszy mój tak zwany gentleman's folder, czyli nóż do garnituru. Ontario Rat 1, no i jeszcze CRKT Fossil, który również jest dosyć designerskim nożem. Jak widzicie, jest to bardzo smukły, mały i elegancki nożyk. Świetnie się wpisuje w kategorię Gentleman's Folder. Porównam Wam go tak bliżej, żebyście zobaczyli po prostu, jak to wygląda z bliska. True Utility Skeleton Knife. Budowa jest niemalże taka sama, pomijając rozmiary. Jednak warto tu też zauważyć, że True Utility jest zaledwie o 2-3 gramy lżejszy od Deejo, a rozmiar jest, no, jest większa różnica. Także tak to prezentuje się w porównaniu do True Utility. <laughs> Zobaczcie w ogóle, jaka jest różnica pomiędzy Deejo a Fossilem. No, ogromna. Ten waży chyba 175 gramów, a ten zaledwie 27. I naprawdę zobaczcie jeszcze na cały ten rozmiar. Naprawdę to jest ogromna różnica. Ok, możemy sobie teraz przejść do głowni. Głownia ma grubość 2 mm. Mamy tutaj, to jest akurat seria tattoo, czyli z, jak to Deejo określa, z tatuażami. Ten konkretny nazywa się Art Nouveau. Ja Wam to napiszę na ekranie, żeby nie było żadnych wątpliwości. Naprawdę Jest bardzo dużo wzorów, także każdy znajdzie coś dla siebie, jeżeli zdecyduje się na serię tattoo. To jest robiony, to jest grawerunek laserowy, także raczej nam się to nie zedrze. Naprawdę bardzo mądre posunięcie ze strony deejo, bo jakby to zrobili zwykłą jakąś tam powłoką, to oczywiście po jakimś czasie by się to zdarło i nie miałoby sensu kupować serii tattoo, a tutaj mamy laserowy grawerunek, więc to raczej nam się nie zedrze. Co zauważyłem przy jakimś tam smarowaniu jakimś topionym serkiem, to właśnie ten serek lubi wchodzić, bo to są takie bardzo małe żłobki i serek lubi tam wchodzić. Także jeżeli spróbujecie trochę podziałać tym więcej w kuchni, czy tam serek, czy masło, no to musicie trochę go poszorować później. Mamy tutaj szlif wklęsły, ale bardzo delikatny. W ogóle na tak wąskiej i małej głowni to nie ma jakiegoś większego znaczenia. Mamy tutaj bardzo, bardzo precyzyjny czubek. Naprawdę wchodzi w masło, <laughs> wchodzi we wszystko jak w masło. Otwieranie paczek to naprawdę jest przyjemność tym nożem. Stal. No właśnie tutaj znalazłem dwie wersje. Na stronie jest to 420. Z kolei w instrukcji, którą dostajemy w zestawie, jest to 2CR13. To jest polski. <laughs> W każdym razie jest to dosyć miękka stal, bardzo łatwo się ostrzy, ale przy okazji też bardzo wdzięcznie chwyta tą krawędź, więc możecie go wyostrzyć naprawdę na jak brzytwę. Tylko nie spodziewajcie się, że jakoś długo będzie utrzymywana ta ostrość. To jest nóż do bardzo lekkich zadań. Zobaczcie na tą całą konstrukcję, także nie będziemy tym strugać drewna czy czego tamkolwiek innego. To jest po prostu nóż do bardzo lekkich zadań. Tak, głownię możemy otworzyć po prostu trzymając za nią i dwoma rękami ją otworzyć. Jednak jest też możliwość otwarcia tego noża jedną ręką. Nie jest to najwygodniejsze rozwiązanie, ale jest to możliwe. Nie polecam na pewno wciskania kciukiem boku głowni i w ten sposób otwierania, ponieważ tutaj trochę rysuje się o rękojeść i po jakimś czasie będą brzydkie rysy. Chyba najlepszym sposobem jest chwycić głownię w ten sposób pomiędzy środkowy a kciuk i czwartym i Małym palcem wypchnąć ją jakby z rękojeści. No i jak już ją wypchniemy nieco, to możemy sobie kciukiem dokończyć robotę. Jeśli chodzi o detent, to jest naprawdę bardzo mocny i raczej nóż nam nie otworzy się przypadkowo w kieszeni. Posłuchajcie. Jeszcze raz. Na pewno nóż nam się nie otworzy w kieszeni. Jeśli chodzi o inny sposób otwierania, to możemy chwycić nóż do góry nogami, jakby. I podobnie w ten sposób później trochę machnąć i już jest otwarty. Co do zamykania, również możliwe jest to zrobienie jedną ręką. Fajnie jest tutaj zrobione, że możemy spokojnie sobie oprzeć palec na klipsie i docisnąć blokadę. Dzięki temu, znaczy w niektórych nożach jest to nieco kłopotliwe i nie ma po prostu za co chwycić, żeby normalnie złożyć nóż. Tutaj mamy taką możliwość. Do tego klips służy jako zabezpieczenie przed zbytnim odgięciem tej blokady, także na pewno tutaj nic się nam nie odegnie za bardzo, jeżeli damy jakiejś niedoświadczonej osobie nóż i po prostu odegnie nam to gdziekolwiek i zepsuje blokadę. Także możemy sobie chwycić, oprzeć palce o klips, docisnąć, chwycić pozostałymi za resztę rękojeści i złożyć palcem. Możemy też ścisnąć po prostu tak i nieco przekręcając nóż złożyć go w ten sposób. Także obsługa jedną ręką jest możliwa, nie jest najwygodniejsza, ale na pewno da radę. Blokada to, oni to określają jako liner lock, jednak ja bym tutaj bardziej powiedział, że to jest frame lock, bo to jest jakby część ramy rękojeści noża. Zapada bardzo dobrze, słyszeliście już wcześniej detent. Tak to wygląda. Nie ma luzów, prawo, lewo, góra, dół. W ogóle jeszcze tak ciekawa sprawa, bo wyważenie... Sorry. <laughs> Wyważenie wypada dokładnie, no mniej więcej po środku całego noża, dokładnie pod klipsem. Także możemy teraz sobie przejść do rękojeści, a w zasadzie jej braku. Naprawdę jest bardzo minimalistyczny nożyk. To jest więcej powietrza niż samego metalu. Mamy tutaj naprawdę potężne wycięcia, które absolutnie sprawiają, że ten nożyk jest tak leciutki, że parę razy muszę sprawdzać, czy na pewno jeszcze jest w kieszeni, bo się po prostu boję, że go zgubię. Mamy tutaj, jakby to nazwać, nie wiem, może backspacer z drewna akurat w tej wersji. Właśnie, co do wersji, to jest pewna nieścisłość.
Bo w zestawie dostajemy ulotkę i tutaj jest napisane, że seria Wood jest dostępna tylko w 37 gramach, a jak widzicie na załączonym obrazku jest też w 27 gramach. To samo z serią Colors, czyli z backspacerami z tworzywa w różnych kolorach. To jest napisane, że jest dostępna tylko w 27 gramach, jednak na stronie producenta jest też wersja 37 gramów. No i jest jeszcze seria Naked, która nie ma nic, jest dostępna we wszystkich trzech wariantach wagowych, czyli 37, 27 i 15. To taka nieścisłość, jeśli chodzi o tą ulotkę, być może ona jest jakaś przedawniona czy coś. W każdym razie jest przykręcony ten backspacer na trzy śruby. Do wyboru jest naprawdę sporo gatunków drewna, tam oliwka, to jest akurat rosewood. Jest oliwka, Jezus, no nie pamiętam teraz tych wszystkich. To są te najbardziej podstawowe. Jest granadilla, rosewood, juniper. Nie znam odpowiedników polskich, poszukajcie sobie po prostu. Widziałem, że jest jeszcze oliwka i parę innych dosyć ciekawych gatunków drewna, trochę egzotycznych i tak dalej. Nie ma możliwości się zaciąć tym nożem w pozycji zamkniętej. Po prostu wszystko jest elegancko zabezpieczone. Co mi się jeszcze podoba, to stosunek długości głowni do rękojeści. Naprawdę bardzo ładnie to wypada i nie ma jakichś zbędnych dodatków. Mi się na przykład to nie podoba w racie jedynce, bo mamy tyle głowni w stosunku do takiej rękojeści. Trochę mnie to denerwuje, ale przynajmniej jest wygodna rękojeść. Tutaj mamy bardzo eleganckie proporcje, więc tutaj na plus. No nie mamy dziury na linkę, ale to tam pół biedy przeżyje jakoś. Klips. Bardzo minimalistyczny jest zresztą jak sam nożyk. Trzyma się naprawdę mocno. Nie wystaje też tego noża jakoś strasznie dużo. Jeśli chodzi o noszenie w kieszeni, jak już wspominałem, to naprawdę muszę parę razy sprawdzić, czy jest jeszcze w kieszeni, bo absolutnie go nie czuć. Trzyma się naprawdę mocno, nie ma się do czego przyczepić, sprężystość jest odpowiednia. Producent w instrukcji jeszcze podaje, że można go używać jako klips na pieniądze, jednak moim zdaniem on trzyma trochę za mocno i bałbym się, że no po prostu podrze mi banknoty.
Co do ergonomii samego noża, szczerze spodziewałem się, że będzie fatalnie a tutaj jest naprawdę bardzo miłe zaskoczenie. Oczywiście nie jest to nóż, który będziemy jakoś strasznie łokać. Jest to gentleman's folder do bardzo lekkich zadań. I szczerze, myślałem, że będzie gorzej. Osobiście wybrałem sobie wersję 27 gramów, bo myślałem, że będzie tak średni właśnie rozmiar i będzie w miarę wygodny. I teraz muszę powiedzieć, że chyba bym wziął wersję 37 gramów, czyli tą nieco większą, bo to jest naprawdę bardzo mały nożyk. Jednak gdybym miał już mówić, które wersje brać, to albo 27, albo 37, bo wersji 15 to jest naprawdę już maleństwo i moim zdaniem lepsze są te nieco większe wersje. Także ergonomia naprawdę nie jest zła jak na brak rękojeści i tutaj nie ma się zbytnio do czego przyczepić. Tak jak mówiłem, zastosowanie tego noża to jest Gentleman's Folder. Właśnie Deejo wygryzł w tym momencie CRKT Ripple z mojej kieszeni garniturowej. Także teraz on będzie tam królował. Jeśli chodzi o ten nóż, no to na pewno fantastyczna sprawa będzie dostać coś takiego na prezent, zważywszy na to, że dostajemy go właśnie w takim pięknym pudełku. Po otwarciu wita nas kartonik, jak już mówiłem przy unboxingu, prawie jak z iPhone'a. A pod nim właśnie czeka sobie elegancko nożyk i prezentuje się po prostu świetnie. Tak to wygląda. W zestawie dostajemy jeszcze woreczek na nóż. Wydaje się, że on jest trochę za mały, jednak on po prostu jest idealnie dopasowany do rozmiaru noża. Gdyby ktoś chciał przechowywać go właśnie w woreczku, bądź też nosić po prostu. Także mamy również woreczek z napisem Deejo. Oczywiście. Także na prezent fantastyczny pomysł. Nożyk jak najbardziej polecam. Jeśli chcecie sobie skustomizować nóż, czyli wybrać sobie ten backspacer, wykończenie i tatuaż, to na stronie producenta, czyli deejo.fr, macie świetny, naprawdę jeden z najlepszych kreatorów, jaki widziałem. Wszystko jest w 3D, możecie oglądnąć dokładnie nóż z każdej strony, także nie będzie zaskoczenia, jeśli wiecie po prostu, co bierzecie.
Właśnie, wykończenie, bo o tym nie wspomniałem. Ten konkretny to jest Grey Titanium, czyli po prostu strzelam, że to jest azotek tytanu w kolorze szarym i na pierwszy rzut oka wygląda, jakby to był po prostu piaskowany nóż. Jednak tak nie jest, bo są delikatne ślady, chociażby tutaj gdzieś. Dobra, mniejsza o to. W każdym razie to jest pokrycie po prostu azotkiem tytanu szare. Jest jeszcze czarne i wykończenie na wysoki połysk. Naprawdę fantastyczny nożyk. Jeszcze nie wspomniałem, mamy tutaj podkładki z chyba mosiądzu, tak bym strzelał, albo z fosforobrązu. W każdym razie metalowe i nóż chodzi naprawdę całkiem gładko. Bardzo polecam ten nożyk. Niestety cena jest trochę wysoka. Sam nożyk kosztowałby mnie 39 euro plus jeszcze 27 euro przesyłki kurierem z Francji. I tutaj muszę bardzo podziękować firmie Deejo za udostępnienie po prostu kodu rabatowego, także dostałem go praktycznie za darmo. Naprawdę fantastyczny gest ze strony Deejo, także bardzo im dziękuję. W Polsce ten nóż, niestety wersja bez żadnych tatuaży. W Polsce ten nóż możecie kupić już za jakieś 79 zł. Chyba najdrożej jest wersja 37 gramów z drewnem za 113 zł, także ceny nie są jakieś wygórowane, a nożyk naprawdę jest śliczny. Naprawdę to jest jeden z najpiękniejszych noży, jaki miałem okazję trzymać. Ten minimalizm, coś fantastycznego. Nawet Asi się podoba, <laughs> mojej dziewczynie. Także nożyk jak najbardziej polecam. Jedyny zawód to ten, że ta stal trochę. Mogliby wrzucić coś lepszego. I wiecie co? Bardzo chętnie zobaczyłbym go jeszcze w Stonewashu. Ja nie będę tego robił, bo po prostu boję się, że coś zepsuję. Ale chętnie zobaczyłbym wersję wykończenie w Stonewashu. To mogłoby wyglądać naprawdę bardzo ciekawie. Także koniec końców polecam ten nóż. Zapraszam Was na stronę deejo FR, żebyście się mogli trochę pobawić w kustomizowanie tego noża. No i w zasadzie to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeszcze raz dziękuję firmie deejo za udostępnienie go do testów. Zapraszam Was na Facebooka, na Instagrama, do komentarzy, do ocen. No i cześć!